Jak dokonać weryfikacji partnera handlowego z Chin? Przed podpisaniem pierwszego kontraktu warto jest mieć pewność co do wiarygodności drugiej strony. Chcemy pozostać bezpieczni, chcemy uchronić się przed ewentualnym oszustwem czy problemami na przyszłość. Pierwszym takim krokiem może być zgłoszenie się do nas, do zagranicznego biura handlowego PAIH w Szanghaju, gdzie pomagamy polskim przedsiębiorcom ustalić podstawowe informacje na temat podmiotu na podstawie chińskiego rejestru handlowego. Na przykład, kto jest prawnym przedstawicielem firmy, jaki jest status rejestracyjny, jaki jest zakres działania danej firmy. Bardzo ważne jest, aby ustalić pełną nazwę danej firmy w języku chińskim, w znakach chińskich. Możemy też poprosić firmę o okazanie business license i innych dokumentów, które potwierdzą działanie danej firmy w branży. Powinniśmy się upewnić, że dany podmiot jest zarejestrowany i że posiada odpowiednie uprawnienia do prowadzenia działalności. Możemy też odwiedzić biuro kontrahenta, jeśli oczywiście jesteśmy na miejscu, mamy taką możliwość, albo zlecić to komuś zaufanemu. Warto sprawdzić dane kontaktowe, stronę internetową, social media, jak dana firma przedstawia się w internecie. Dokładnie sprawdzajmy, weryfikujmy informacje, którymi dzieli się z nami dany podmiot i podchodźmy do kontaktu z ostrożnością. Serdecznie zapraszam do współpracy, do kontaktu z zagranicznym biurem handlowym PAIH w Szanghaju.